Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Dzień dobry panu, Warszawa się kłania. Czy ja się dodzwoniłem do windykacji?
Dzień dobry. Tak, dokładnie.
Witam serdecznie, proszę pana, program trzeci Myśliwiecka 357. Niech pan posłucha, bo to jest problem.
Chwileczkę, ja może przełączę do handlowca, bo...
Halo!
Halo?
Halo Bufet, trzeci program Polskiego Radia, bo zwolniony jest ten od was Wojciech Mann, ten gruby.
Tak.
I jest tak, że jest niepopłacone są, proszę pana, tutaj rachunki przez 27 lat. My mamy, proszę pana, u niego tutaj na kartkę zawsze brał na zeszyt. Są niepopłacone herbaty, soki, jedzenie. Jest, proszę pana, jest jajecznicy za 16 tysięcy jest wzięte w sumie. Jest cukru, proszę pana.
Mhm. To proszę pana, ja pana przełączę tutaj do
Dobrze, to dobrze, niech pan, to
Panie,
handlowca, dobrze?
prosimy.
cukru zeżar na 3000, no przecież to nie może zostać niezapłacone, no.
Dobrze, to momencie, panie Warzydrąg. Dobrze, pan połączy z pracownikiem, bo chcemy windykować, dobrze, bo to będzie obiegówka pisana, dobrze.
Mhm, dobrze.
Pan da.
No.
Dobrze.
No już będzie, panie Warzydrąg, pan dostanie swoje pieniądze.
No panie, no a kto za masło zapłaci? No przecież 9 tysięcy przeżar, no.
Ile tego masła zeszło? Jezus Maria, to będzie największa kostka.
Dzień dobry.
Windykacja?
Tak?
Proszę pana, bo zwolniony jest od was ten man Wojciech, natomiast to nie jest tak, proszę pana, u nas wszystko musi być w książkę wpisane i rozliczenie musi być. To są za 27 lat są rachunki niepopłacone, było na zeszyt brane od nas z kuchni.
Bo pan powie, jakie są długi.
Proszę pana, jest jajecznicy, proszę pana, na 16 tysięcy wzięte przez te wszystkie lata. Cukier, panie, 5 tysięcy przeżar, do domu brał, przecież widziałem, jeszcze sam odsypywałem. Halo?
Tak?
No proszę pana, pieczywo jest za 7 tysięcy, masła przeżar, proszę pana, za 8.
Dla materny brał.
No, za panu będę mówił, no za same pierogi wyszło 13.
Dziękuję, nie jesteśmy zainteresowani.
Panie, ale ja panu nie czytam menu, że panu dowiozę, tylko żeby pan pieniądze wziął od tego grubasa.
Nie. Mhm.
A pan myślał, że my dowozimy jedzenie?
Wie pan co, proszę sobie do kogoś innego zadzwonić.
Panie, a straty moralne jak bufetową w łapę ugryzł, to co?
Niech pan se tam siedzi głodny.
Poranny wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.